Udało mi się dorwać najlepszego boksa tego roku. Podejrzewam, że tego roku właściwie jest to japoński dodatek Terastal Festival, czy jakoś tak. Nigdy nie mogę zapamiętać tej nazwy. Otworzymy sobie tutaj i będziemy polować na bardzo dużo ewolucji. Przede wszystkim chciałbym trafić Godpacka, chociaż pewnie się nie uda. No ale oczywiście, jeżeli chcecie kupić karty, oryginalne karty Pokémon w języku angielskim, to zapraszam na tcglove. Tam macie wszystkie właśnie warianty angielskich kart z aktualnych dodatków właściwie, a z kodem OGRAMTO macie 5% rabatu. Także no nic, nie przedłużajmy, bierzmy się za opening. Jak zobaczyłem tylko, że ten dodatek wychodzi już niedługo w Japonii i tym bardziej od stycznia będzie u nas w Polsce między innymi premiera tego dodatku, no to kurde czekałem, ale to czekałem bardzo mocno. Nie sądziłem, że jestem aż takim dużym fanem <laughs> Ewolucji, albo po prostu podniosłem się hype'owi, który aktualnie występuje, bo ten boksik, który ma w sobie 10 boosterów, kosztuje naprawdę już w tym momencie bardzo dużo. Mi się udało trafić go jeszcze w normalnej cenie, że tak powiem, bo zamówiłem go troszeczkę wcześniej, dogadałem się cenowo, ale nie powiem wam gdzie. <laughs> Musicie sami szukać po prostu, chociaż jak znajdziecie, to pewnie w naprawdę mega wielkich cenach. To jest pierwszy mój chyba booster boxik japoński, który otwieram na tym kanale, więc no patrzymy, co tu będzie ewentualnie, tylko przetasujemy sobie te boosterki, bo słyszałem, że losowości tutaj nie ma, jeżeli chodzi o boosterki. W którejś tam paczce z kolei, nie wiem której dokładnie, ale jest ten gwarantowany drop, bo tak jest, jeżeli chodzi o japońskie rzeczy, o japońskie boosterki, booster boxy właściwie, no to jest ta gwarantowana SIR-ka, czyli Secret Illustration Rare. Bardzo ładnie się to prezentuje, przepięknie się to prezentuje, bym powiedział. No i bierzmy się za otwarcie pierwszego boosterka. Patrzmy, co jest w środku. No i mam nadzieję, że trafi się tutaj naprawdę bardzo, ale to bardzo fajnych rzeczy dużo. <laughs> Ewolucji szukamy. Tym bardziej, że ten dodatek z ewolucjami wychodzi już niedługo w wersji angielskiej i tam będzie też do zdobycia albumik, no nie? Więc po prostu ten albumik przeznaczę sobie właśnie na ewolucję, którą tu widzicie pierwszą. No i w tym boosterku, jak widać, nie mamy nic. Ok, czyli 5 kart do przodu prawdopodobnie się przekłada. Ok, będziemy przekładać karty. Więc w pierwszym boosterku nie było nic. Drugi boosterek może tutaj, może tu się pojawi pierwsza ewolucja EX-owa ta, chciałbym, że Illustration Rare, ten Sun Umbreon? Chyba tak, Sunbreon.
Chyba tak to się mówi. No i przede wszystkim japońskie karty, no to mają te przepiękne, przecudowne rewersy, no nie? Piękne tyły kart są po prostu dużo lepsze są od tych angielskich, mam wrażenie. No i patrzmy, no i patrzmy. Tutaj japońskie nazwy, więc czytać ich nie będę, bo nie umiem po japońsku czytać. O proszę, jest Vaporeonik. Mamy pierwszego Pokebola, bo tutaj rewersy nie są w każdej paczce. Coś tam pod spodem jest. I coś jest takiego Tera Pokemon jakiś. A proszę bardzo, to jest Ogerpunik. Ale Pokeball Metang, chyba tak się nazywa ten Pokemon. Poprawcie mnie, <laughs> bo naprawdę nie pamiętam. Okej, jest ten Pokeballik. Za chwileczkę pójdzie ten Pokeballik właśnie do koszulki, między innymi. No a patrzmy, co jest w trzecim boosterku już z kolei. I tutaj, może tutaj będzie ten wymarzony godpaczek albo po prostu jakaś fajna ewolucja. Ok, 4. Raz, dwa, trzy, cztery. Do przodu. Ok, i patrzymy. Mamy Glaceona, proszę bardzo, Glass Trumpet, Applina, Duskulla. Tutaj jest Ceruledge, chyba się nazywa? Chyba tak. Chien-Pao i Iron Hands. Iron Handsik jest ostatnią kartą. No dobra, dalej lecimy. Zostało jeszcze kilka boosterków i mam nadzieję, <laughs> że tutaj będzie po prostu ta ewolucja, bo chciałbym ewolucje EX-owe też między innymi. Nie tylko te takie zwykłe ewolucje, ale EX-owe też chciałbym podrobić troszeczkę. Przyzwyczajony jestem, że z tyłu jest kodzik, no nie? Muszę się odzwyczaić od tego, bo nie, tutaj kodzików nie ma. W japońskich wersjach boosterków nie ma kodzików. Także to trzeba też zapamiętać. No a tutaj mamy, proszę bardzo, jest Jolteonik, jest Miraidon i na końcu mamy Gouging Fire EX. Ok, nie jest źle. Co więcej, no to w każdym japońskim takim boosterku z Terastal Festival, chyba tak się ten dodatek nazywa, jest gwarantowany EX w każdym boosterku, więc tutaj te EX-y będą się sypały zawsze, no nie? No ale tak jak mówię, no szukamy tych takich najdroższych kart, takich najlepszych kart po prostu z tych boosterków. Właśnie te ewolucje, no chciałbym, bardzo mocno bym chciał dropnąć taką ewolucję, a tutaj mamy Palafina. Dalej nie mamy tego, co chcemy. Dalej nie mamy tej gwarantowanej Ultra Illustration Rare'ki, no ale nie przejmuję się, bo tą Ultra Illustration Rare'kę tak czy siak w tym booster boxie powinniśmy trafić. Ok, lecimy. Tutaj mamy Thwackey, Mist Energy, ok. Eevee, proszę bardzo. Coś tam się świeci takiego większego, czy mi się wydaje? Nie, ta karta jest po prostu postrzępiona. O kurczę. Japońska karta tak źle wycięta.
Widać, że na szybko to próbowali robić i mamy Ace Speca i Eevee. Tak jest, Eevee EX. No to jest fajny dropik. To już jest fajna rzecz. Ace Spec, którego totalnie nie znam, więc pewnie w angielskiej wersji też będzie ten Ace Spec. Wtedy sobie przetłumaczymy, co to konkretnie jest, o ile go trafię w angielskiej wersji. Lecimy już z kolejnym boosterkiem. Ten boosterek się strasznie dziwnie przerywa. Albo ja nie umiem otwierać po prostu tych boosterków. Przełóżmy sobie te cztery do przodu i patrzmy, i patrzmy. Espeon, proszę bardzo. Kolejna ewolucja do kolekcji będzie. Holo karta, holo karta, Pokeball, ok. I na końcu mamy Garchompa EX, terakrystalizowanego. No tak, właśnie, co do tych Pokeballi, można trafić też Master Balla, który jest jeden po prostu na kilka takich booster boxów. Master Balle są bardzo rzadkie i podejrzewam, że najdroższą kartą właśnie będzie Umbreon z Master Ballem, z reversem Master Balla z całego setu. Mimo tego, że jest tutaj Umbreon EX, ten taki terakrystalizowany, ten słoneczny taki Umbreon, no to jednak ten Master Ball, no po prostu będzie droższy, będzie droższy. A tutaj mamy, o kurde, i mamy Master Balla Totodile, proszę bardzo. I mamy jeszcze Ogerpona ognistego, tego Sara Ogerpona. No niestety, ale z tego Totodila Master Balla jestem bardzo zadowolony. Bardzo mocno zadowolony. Okej, <laughs> no zrobiło mi to robotę, zrobiło mi to dzionek. Jestem naprawdę zadowolony. No z tego Sara, no tak niekoniecznie, <laughs> bo mogłyby się lepsze trafić, no nie? Ale tutaj Totodile, no trafi tutaj do kolekcji. I został jeszcze dwa boosterki zostały właściwie. Może jakaś ewolucja, może jakaś ewolucja by się tutaj trafiła. Chciałbym, żeby się pokazała tutaj ewolucja. I wy też chcielibyście pewnie zobaczyć taką ewolucję na tym odcinku, no nie? Taką ładną, terakrystalizowaną ewolucję właściwie. Okej, patrzmy. Patrzmy, co tutaj jest. Sylveonik, kolejna ewolucja do kolekcji. Dalej mamy Gible, mamy Noctoula, Okidogi i proszę bardzo, jest Vaporeonik EX, terakrystalizowany. Podoba się? Podoba się. Jestem jak najbardziej zadowolony. Poleci sobie tutaj na bok i bierzmy się za ostatniego Last Pack Magica. Tym razem sprawdźmy tutaj, co jest w tym boosterku. Nie umiem totalnie otwierać tych boosterków. Boję się, że te karty uszkodzę w końcu w pewnym momencie, no nie? Jak tak otwieram. <laughs> No ale trudno, ale trudno. Patrzmy, co jest w środku. Ok, mamy Drakloaka, Jet Energy, Earthen Vessel, Kierana, Snoranta, Duraludon, Koraidon, Relicanth i Sinistcha EX. Ok, fajnie było. Fajnie było tworzyć takiego boksika. Jeżeli podobał wam się odcinek, oczywiście zostawcie lajka, zostawcie subskrypcję, jak i również dzwoneczek, żeby was więcej materiałów nie ominęło. Tymczasem trzymajcie się. Siema.